Już jest po świętach i postanowiliśmy wyjść trochę sobie brzucha zrzucić. A oparliśmy się na historycznym terenie i na historii 45. Dywizji Grenadierów Ludowych, która operowała w tym regionie. Generalnie 12 stycznia 1945 roku zaczęły się tutaj toczyć niezłe, ciężkie walki. Dywizja ta walczyła na tym odcinku, a właściwie jej walka to była taka właściwie walki odwrotowe. Walki odwrotowe, bo właściwie to już był koniec wojny, była taka wielka przewaga Rosjan. Musieli sobie po prostu w walce radzić i uciekać z buta albo samochodem, jak się udało. Generalnie różne źródła i różne źródła podają, że wycofywali się stąd właściwie z okolic Zwolenia, Magnuszewa, ponieważ tutaj dosyć długo, od 1944 roku stacjonowali i walczyli, w sumie też na przyczółku magnuszewskim. Wycofywali się na drogą na Radom, z Radomia na Opoczno. Źródła podają, że część dywizji została tutaj, czyli została ona rozczłonkowana w jakiś sposób, a część dostała się aż pod Ruski Bród, gdzie zostali zamknięci w kotle do 19 stycznia. Stamtąd oczywiście się wyrwali po jakichś tam po dużych stratach. Ich denke, das ist alles klar.
Dywizje Grenadierów Ludowych to były dosyć ciekawe jednostki. Nie była to taka typowa dywizja, piechoty czy też grenadierów, dlatego że sama dywizja Grenadierów Ludowych już miała w samym założeniu tylko dwa pułki, a nie trzy, jak standardowa dywizja Wehrmachtu. Ale za to byli nasyceni bardzo bronią automatyczną, żeby zniwelować niedobór żołnierzy i żeby zniwelować niedobór ludzi. W każdym razie tutaj pochodzimy sobie, przedstawimy Wam naszą wizję takiej, na podstawie zdjęć, naszą wizję sylwetki Dywizji Grenadierów Ludowych, 45. Dywizji Grenadierów Ludowych.
Radom i okolice.
30 Kilometer neben.
Hier ist es am See. Diese See.
Ja, ja.
Und wir müssen hier gehen.
Wir gehen geradeaus, oder?
No a teraz wyruszamy w następne miejsce. Trochę się pobawimy jeszcze tutaj z kolegami. Szkoda czasu na siedzenie w domu przed telewizorem. Forwards, Menner, forwards!
Nie golimy się od kilku dni, zapuszczamy paznokcie, żeby był brud pod paznokciami. W pracy się nas pytają tylko, czy coś się stało, czy mamy jakieś kłopoty, a to nikt nie może zrozumieć, nikomu zresztą się nie mówi, że to jest na sesję charakteryzacja. <laughs> Ale podczas walk odwrotowych, szczególnie w zimę, no trudno jest się ogolić. Chociaż ja miałem taki przykład dobry, bo wody nie miałem przez 3 dni ciepłej, to się w butelce kąpałem. Aber Männer, zurück!
No, walki odwrotowe. Trzeba trochę zadbać o nocleg. Jakieś spanie i jedzenie. Trochę sobie tutaj jakieś dół jar znaleźliśmy, więc tutaj sobie trochę pośpimy.
Hey Kameraden! Wir haben Wasser und etwas zum Essen!
Będzie fajnie. Chyba. A jedzenie już się robi. Jedzenie z ogniska, trochę z kanki, trochę z menażki, z czegoś tam, coś się zawsze ukleci. Walki odwrotowe i noclegi na odwrotach zawsze były trudne, bo tam właściwie gdzie dowędrował, tam musiał się położyć. No zobaczymy, jak będzie z nami. Śnieg pada, ale ciepło jest. W sumie trochę kiełbasy, trochę racji zupek, niemieckich racji żywnościowych, trochę chleba, cebuli, trochę słoniny. Wszystko tak, żeby jakoś tak, żeby to nie zmokło. To włożymy głębiej. No i jakoś może będziemy tutaj sobie mieszkali. Wszystko jest dobrze suto zakropione, nie zamarzniemy. Ogień wygasa.
W ziemiance staraliśmy się pokazać szczyptę życia okopowego. Mamy zaimprowizowany z bańki po mleku piecyk okopowy, skrzynkę z granatami, racje żywnościowe. Na brzozie wisi oporządzenie na pasach.
Szczątki drużyny 45. Dywizji Grenadierów Ludowych, która stara się jakoś przetrwać w warunkach zimowych na polskich terenach, na terenach, na których ona walczyła. Generalnie, tak jak już wcześniej wspominaliśmy, walki odwrotowe, ciężkie warunki, więcej amunicji niż oporządzenia takiego prywatnego. Właściwie to było chyba najważniejsze. Jedzenie nie było tak ważne jak amunicja. Skrzynki od MG, które przystosowane, noszone do noszenia amunicji. Wiadomo, że nie do karabinu maszynowego, ale do różnych innych broni używanych przez nas. To, co się złapało, co znalazło i co można było łatwo przenosić, do tego zostało użyte. Ogólnie okop improwizowany, ponieważ nie wiadomo, kiedy można było, kiedy trzeba było wyjść z niego i ruszyć w dalszą drogę. Znalazło się jakiś jar, dziurę, trochę <clears throat> desek. I tak wyglądało, chyba tak nam się wydaje, że tak wyglądało takie życie podczas walk odwrotowych. Generalnie cały czas żołnierze w ruchu. Jeżeli środki transportu zawiodły albo ich nie było, to niestety kilometry przechodzone z buta. Tak. Aura jest mniej więcej taka sama jak w 45, czyli delikatny mrozik z małym śnieżkiem, czyli chyba tutaj idealnie się wstrzeliliśmy w pogodę. Chociaż termin odkładany z tygodnia na tydzień, ale jednak chyba najlepsze co się mogło zdarzyć. Właśnie taki termin. Z taką aurą. Właściwie data bardzo zbliżona, bo dzisiaj jest który? 10?
Tak.
12 zaczęły się na tym odcinku walki. Co prawda 45. Dywizja jeszcze nie miała, tutaj nie miała na swoich barkach dużego ciężaru, ale już dzień później, dwa, już musieli po prostu wycofać się, opóźniając ofensywę Armii Radzieckiej.